Zielona trawa na taraku, w zielonej wodzie macza liście, zielone żabki o zachodzie, na drzewie nowe siadły liście. Och się zadziwił bocian stary.
Dzisiaj wyjątkowe święto w przedszkolu, ponieważ obchodzimy Światowy Dzień Wody. Cały tydzień organizowaliśmy zabawy i zajęcia, które miały na celu uświadomienie dzieciom, jak ważna jest woda w życiu człowieka, w życiu roślin i zwierząt. Mamy nadzieję, że przyniesie to skutek. Dzieci wiedzą, w jaki sposób oszczędzać wodę.
Dzisiaj mamy święto wody. Wodę możemy znaleźć w oceanie, w kranie, w wannie, w rzece. Woda, woda jest potrzebna, żeby być zdrowym. Dla ludzi. Woda jest potrzebna zwierzętom. I jeszcze do picia.
W jaki sposób możemy oszczędzać wodę?
Możemy puszczać tylko trochę wody w kranie. Odkręcić wodę, nalać do kubeczka i zakręcić.
Wodę można spotkać nad Bobrem.
Woda też jest mm, w morzu.
Wodę mamy w kranie. Wodę można znaleźć w stawie.
Woda jest potrzebna do picia.
Woda jest potrzebna do mycia.
Wodę się szanuje. Woda jest potrzebna zwierzętom.
Woda jest potrzebna kwiatom.
Żeby oszczędzać wodę w czasie mycia, trzeba zakręcić kran. Woda jest potrzebna drzewom. Woda jest potrzebna roślinom.
Gdy biegnę drogą nieznane, zabieram tatę i mamę. W plecaku wody mam łyk, bo szczyty zdobywać będę dziś. Mam białe górskie strumyki, wrzucamy do nich kamyki. I szumi zielony bór, czujemy, jak płynie siła z gór. Mamo, tato, wolę wodę, wodę. Źródła słychać szum, plum, plum, plum. Drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się tu.
A gdy na szczycie staniemy, radośnie się zaśmiejemy. Ze wzrokiem dalej chcę biec, bo ty pijesz wodę, tak już jest. Mamo, tato, wolę wodę, wodę. Źródła słychać szum, plum, plum, plum. Drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się tu. Mamo, tato, wolę wodę, wodę. Orzeźwia każdy łyk. Plum, plum, plum. Kiedy chmurki płyną ponad głową, wesoło bawię się dziś. Mamo, tato, wolę wodę, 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 wodę. Źródła słychać szum, plum, plum, plum. Kiedy drzewa tańczą, a ja z nimi radośnie bawię się tu. Mamo, tato, wolę wodę, wodę. Orzeźwia każdy łyk. Plum, plum, plum. Kiedy chmurki płyną ponad głową, wesoło bawię się dziś.